Oto będzie taka mała nauka gry. Nie będę robił całego starcia, co jak co robimy, co jak co ruszamy. Nie, to będą takie ciekawostki, yy, takie rzeczy, które, dzięki którym o, będziecie wiedzieć, jak się zachować na blacie, że nie będziecie musieli, nie wiem, stoczyć tych trzech, czterech bitew, aby zobaczyć, jakie popełniliście podstawowe błędy. Tak samo przy tych błędach, jakie ja Wam teraz tutaj zademonstruję, dużo ludzi odpada z tego hobby, ponieważ sobie myśli, ojej, moja armia jest taka trochę do kitu, no. I nie, ja tym nie będę grał, ja sprzedam to i pójdzie to się wszystko ryćkać, tak za przeproszeniem. I nie będę grał w Warhammera czterdzieści tysięcy, nie. To będą takie podstawowe, naprawdę podstawowe informacje i Wam wszystko na stan obecny omówię. Pierwsza podstawowa rzecz to rulebook. Tak, rulebook. Proszę Was, jeżeli chcecie zacząć grać w Warhammera czterdzieści tysięcy, przeczytajcie dokładnie rulebook. To wiem, wiem, że to jest taka gruba księga, że to się nie chce, ale co możecie zrobić najpierw? Przeczytajcie sobie appendixa, czyli taki skrót, który pokazuje Wam co, jak, gdzie i dlaczego, tak w skrócie. Czyli podsumowanie niektórych rzeczy, na przykład podsumowanie faz, tur, walki wręcz, et cetera. Nie musicie się doczytywać na stan obecny zasad specjalnych, nie musicie znać wszystkich zasad specjalnych na pamięć przy pierwszych lepszych grach, nie. Wy musicie się nauczyć, jak się model porusza, co to jest trudny teren oraz najważniejsze to rodzaje broni. Broń, która jest powiedzmy asultowa, czyli szturmowa, nie jest bronią do close combatu. To, że jest napisane w polskim indeksie, czy tam podręczniku szturmowa, to nie jest broń do walki wręcz, tak? To jest ta różnica. Inna sprawa, bardzo mocno Wam polecam, abyście zaopatrywali się już w rulebooki oraz w kodeksy w języku angielskim. Dlaczego? Z tego powodu, że są takie minimalne błędy w tłumaczeniu, przez co dużo osób ma problemy. Mianowicie mamy słowo takie jak range, czyli zasięg, mamy też słowo radius, czyli też zasięg, zasięg w promieniu i tak dalej. Tylko zobaczcie, jest zasada w podręczniku angielskim, która nazywa się beam, czyli promień. Ta zasada mówi, że wyznaczamy po prostu taką cienką linię na zasięg podany w tabelce, powiedzmy to, że to będzie osiemnaście cali. I wszystko pod tą kreską dostaje bardzo potężne hity, powiedzmy z siłą osiem, z siłą siedem, z siłą sześć, pięć, aż do jedynki, z przebiciem pancerza równym jeden czy tam dwa.
I to jest zasada po angielsku beam, tak? W polskim rulebooku to jest promień wiązka. W, znowuż w angielskim rulebooku mamy też bronie, które mają opis radius. Czyli to też jest zasięg, ale to też ma polskie tłumaczenie jako promień. I w polskim rulebooku bywają takie byki, że to też ma tą zasadę promień i wszyscy się dziwią, że nagle jakaś broń, która po prostu mało kosztuje, powiedzmy w punktów kosztuje powiedzmy pięć punktów, nagle tak wszystko wymiata, tak? To są właśnie nieścisłości polskich podręczników. I od razu Wam polecam, nawet jak nie jesteście zbyt dobrzy w języku angielskim, to mimo tego ja Wam polecam zaopatrzyć się w kodeks przynajmniej swojej armii w języku angielskim. Dlaczego? Bo też mamy dużo, dużo nazw własnych. Stinger Pistol, tam pistolet żądłowy to jeszcze jak cię mogę, tak, tłumaczenie. Ale są różne tłumaczenia broni, gdzie prędzej narobicie za przeproszeniem pod siebie, niż to przetłumaczycie, tak? Bo nazwa polska mówi to, nazwa angielska mówi to i to jest ta sama broń i nawet jakbyście tą nazwę angielską tłumaczyli na pols- nasz polski język, to nie wiadomo jakich tłumaczeń byście nie użyli, to będzie miało zupełnie inne tłumaczenie niż w polskim deksie albo rulebooku, bo to są nazwy własne. Czasami fantazje twórców są zbyt bardzo, jakby to powiedzieć, gięte, tak, na te nazwy i dużo rzeczy się nie zgadza, ale to, to jest taki początek, tak? Czyli na początku kodeks postaracie się mieć w języku angielskim. Z tego względu, abyście mieli, przynajmniej wykuli sobie, jak nazywają się wasze bronie albo bronie przeciwników w języku angielskim, bo Stormbolter albo jakieś inne Dark Lance, kanony, Shuriken Cannon, et cetera, et cetera. To jest łatwiej zapytać wtedy przeciwnika, bo wszy-, uwierzcie mi, wszyscy grają praktycznie na języku angielskim i o wiele łatwiej będzie swoim, waszym przeciwnikowi powiedzieć, co wasza broń robi, jeżeli zapomniecie, niż byście podawali polską nazwę. Przykładowo jest też nazwa w rulebooku Flashbane. Ja nie mam bladego pojęcia, jak to przetłumaczono na język polski. Tak samo jest zasada Fleet. Jest zasada Fleet, na przykład u moich Dark Eldarów. W języku, w, kode-, w polskim kodeksie ta zasada nazywa się dodatkowy ruch. I tu już jest takie... Nie pasuje. Nie pasuje. Dobra, to byłoby na tyle. Ale nie, to nie, <laughs> nie będzie jeszcze koniec tej nauki. To byłoby właśnie jedna z ważniejszych rzeczy. Teraz krótka lekcja, jak poruszać się po blacie, tak? Bardzo ważna podstawowa informacja.
Poruszanie się po blacie, odcinek pierwszy, można tak to nazwać, czyli podstawowe błędy przy wystawianiu się na stole. Jednym z największych błędów jest wystawienie swoich pamprów, swojej armii w tak zwanym blobie, czyli w dużym zgrupowaniu swoich jednostek, które są ściśnięte po prostu tak mocno, jak się tylko da. Dużo osób nie wie, co to są placki w Warhammerze czterdzieści tysięcy i na starcie, na początkowych grach tak wystawia swoje jednostki. Placki to są takie znaczniki wybuchu i zobaczcie, w rulebooku macie opisany opis, żeby trzymać koherencję, czyli odległość swoich modeli, yy, znaczy tak, odległość waszego modelu od innego modelu z tego unitu musi wynosić maksymalnie dwa cale, nie może przekroczyć tych dwóch cali, a więc ludzie wystawiają się o w takich blobkach. Czym to skutkuje? Skutkuje to tym, że przeciwnik strzela do was jakimś właśnie template'em, czyli plackiem wybuchu i zobaczcie, ile tutaj sięgnie waszych jednostek, tak? Inna sprawa, jak przeciwnik weźmie duży placek wybuchu. Dla porównania wszystko. Duże plackie, wy... <laughs> plackie. <laughs> Duże placki wybuchu charakteryzują się najczęściej tym, że ich wartość przebicia pancerza wynosi jeden albo dwa, czyli zdejmuje pancerz praktycznie ze wszystkiego. Ma siłę dziesięć, powoduje także natychmiastową śmierć, czyli wywołuje zasadę instant death. Ma bardzo wysoką siłę, ma siłę dziesiątkę bodajże, znaczy od ósemki, od siódemki do dziesiątki, tak czy owak większość, większość jednostek i różnych takich właśnie piechurów, modeli, et cetera, et cetera. Taki placek kosi na wyniku dwa plus na kości K sześć, tak? I załóżmy, że jest taka sytuacja, że o, ktoś wystawił sobie tak, taki oddział Grey Knightów na blacie. Nie pomyślał, że ktoś ma właśnie placki i nagle jest, o, już bez rzutu z katerką powiedzmy, że znajdują się w celu. Rzucamy teraz na zranienie. Jest cztery. I co się teraz dzieje? O nie, zostały mi dwa dni do emerytury. Go to Grant, Roman, go to Grant. Ta broń ma ignore cover. Ale we shall know no fear, nie boimy się. Cały oddział poszedł się ryczkać od jednego placka, to tak w skrócie.
Tutaj, teraz, aby żeby nie było, chcę się poprawić, bo ja z przyzwyczajenia na wszystkie te hmm, akcesoria wołam template'y, ale tak, już mówię, to jest blast, to jest large blast, a to jest template, czyli miernik, powiedzmy, wystrzału flamera, czyli miotacza ognia, tak? Nie chciałbym, aby dużo nagle ludzi mi zaczęło wypisywać, że o, template to jest tylko miotacz ognia, tak? Ja jestem tego świadomy, tylko po prostu, no cóż, z przyzwyczajenia o tym tak to nazywam. Wracając jednak do tematu rozstawienia, zobaczcie, te modele również trzymają koherencję, są dwa, każdy model jest w promieniu dwóch cali od swojego tam sojusznika z tego oddziału. I teraz zobaczcie, w poprzednim razie ten duży placek kosił nam wszystko. Teraz kosi nam tylko część, tak? Mały placek również kosił nam nawet dziewięćdziesiąt procent stanu liczbowego tego unitu. Teraz kosi nam maksymalnie dwóch. To jest dobre rozstawienie. Można również rozstawiać modele w ten sposób, czyli w takim o, dużym okręgu, kole. I wtedy zobaczcie. No tutaj tego szarego plastiku nie liczymy. Tutaj można jeszcze ich bardziej tak nawet o, dla przykładu rozstawić. I zobaczcie, trzech, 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 a w tym przypadku jeden. To był tylko taki krótki filmik <laughs> instruktażowy na temat samego rozstawiania modeli. Ale za to kochamy właśnie Warhammera czterdzieści tysięcy, że to jest gra mocno strategiczna, znaczy <laughs> mocno strategiczna, to jest po prostu gra strategiczna, która wymaga myślenia. Co prawda zdarzają się jakieś armie, w których gra się na tak zwaną pałę, tak, takie tak zwane samograje, że nieważne co robimy, ta armia gra za nas, tak. Ale tutaj trzeba, ten system wymaga od nas kombinowania, myślenia, takiego taktycznego myślenia, jak się rozstawiać, jak wykorzystywać teren na swoją korzyść. I właśnie za to lubię Warhammera czterdzieści tysięcy, za to kocham Warhammera czterdzieści tysięcy. I to był taki pierwszy filmik instruktażowy skierowany do Was. Napiszcie mi w komentarzu, czy lubicie, znaczy czy polubiliście ten filmik, tak? Czy tych filmików ma być więcej. Bo na taką grę pokroju Battle Report, gdzie będzie wszystko tłumaczone, co, jak, gdzie robimy, to taki filmik by mógł trwać nawet i sześć godzin, uwierzcie mi. To nie jest przesada tłumaczyć każdą zasadę, gdzie... Znaczy to jest przesada, że tłumacząc każdą zasadę, co, jak, gdzie każdy pamperek się rusza, to by, by wynosiła sześć godzin, bo sama gra, powiedzmy, by trwała trzy godziny.
Same układanie kamery i wszystkiego, wyjaśnienia wszystkiego, co, jak, gdzie, dlaczego, by kolejne trzy godziny również trwało, tak? Ale wracając do tematu jeszcze do podstawowych y, rzeczy. W rulebooku i w kodeksach macie taką rozkładówkę, co powinna posiadać armia i co musi mieć armia w Warhammerze czterdzieści tysięcy. Zapis brzmi następująco. jeden H Q, czyli to jest jeden dowódca, tak. Do dwóch oddziałów troopsów i praktycznie to chyba już z tego co pamiętam to tyle. Ewentualnie można wziąć do kolejnego H Q, czyli maksymalnie dwa, dwóch dowódców. Nie mówię o sierżantach, mówię o tych głównych lordach, tak, tych H Q. To jest H Q, zapis w rulebooku. Dodatkowo cztery troopsy, czyli sześć podstawowych oddziałów piechoty, czyli jednostek podstawowych, do trzech jednostek elitarnych, trzech jednostek szybkiego reagowania, czyli fast attacków i yy, trzy jednostki ciężkiego wsparcia, czyli heavy support. Jednak rulebook Wam nie powie, ani kodeks Wam nie powie, co faktycznie wypada mieć na blacie, tak? Nie sugerujcie się, że e, dobra, ułożę rozpiskę, że dam sobie dwóch lordów, kilka jednostek podstawowych, trochę fastów, tak dalej, tak dalej, to wszystko będzie cacy, tak? Nie. Już mówię podstawowe rzeczy, co powinniście mieć w rozpisce. Czyli tak, to co Wam napisał rulebook, musicie mieć. Czyli jeden H Q i dwa troopsy. To jest must have, to musicie posiadać. Inaczej rozpiska jest, jakby to powiedzieć, nielegalna, niegrywalna, po prostu nie można grać przeciwko czemuś, co nie ma powiedzmy w ogóle H Q albo w ogóle nie ma troopsów, tak? Inna sprawa, transporty. Transportowce, transporty, jak zwał, tak zwał. Uwierzcie mi, musicie w tej grze <laughs> mieć transporty. Sami widzieliście, jak destrukcyjne są te placuszki. Na wyniku dwa plus kosi wam praktycznie wszystko. Oczywiście nie pokazałem wam tego patentu, że te placki muszą jeszcze skaterować, tak? Część, duża część widzów pewnie nie wie, co to znaczy, że co musi skaterować. Ja w innych odcinkach wam to wyjaśnię, bo nie chcę, żeby ten film trwał powiedzmy godzinę w całości. Ale wracając do tematu, wiecie, widzieliście sami, jakie to jest destrukcyjne. Na dwa plus wam wszystko schodzi, jeżeli to trafi. I o wiele mocniej was zaboli, jeżeli macie piechotę, która idzie sobie po prostu Fordem piechta, czyli z buta. A inaczej was zaboli, jeżeli macie chociaż taki jeden transportowiec, który sobie rozstawiacie i on sobie tam pchnie do przeciwnika te sześć czy tam dwanaście cali do przodu. Jeżeli roz-, jeżeli przeciwnik użyje tego dużego placka, przeciwnik będzie miał powiedzmy jeden taki placek na turę albo jeden taki placek na grę.
Jeżeli zniszczy wam ten transportowiec, to transporter dostanie z siłą dziesięć, on praktycznie zejdzie, ale załoga w środku tego transportowca dostanie z siłą trzy cztery, czyli oni mają bardzo, bardzo duże szanse na przeżycie. Inna sprawa, no to po prostu, w skrócie, nie wystawiajcie masy piechoty bez transporterów, bo to jest głupie. Nie mówiąc brzydko po prostu, to jest głupie. Ja kiedyś też zaczynałem zabawę w Warhammerze czterdzieści tysięcy, w ogóle, w ogóle nie wystawiałem transporterów i wyobraźcie sobie, cała piechota mi zeszła się ryczkać w pierwszej turze i byłem załamany. Boże, kochany, jak ja kupię im kupię armię, jak oni, jak oni po prostu zasysają, po prostu oni są niegrywalni, nie da się nimi w ogóle grać. Nie, to po prostu była moja głupota, to był mój błąd. A więc proszę Was, jeżeli przewidujecie grę w Warhammer czterdzieści tysięcy, jeżeli sobie zbieracie armię, to wliczcie sobie w koszta każdego unitu, koszt jeszcze transportowca. Ja mówię już nie o punkty w rozpisce, tylko ja mówię o zły wydatek w złotówkach, tak? Bo powiedzmy, o, kupiłem sobie jakiś tam oddział troopsów, tak? Czyli tej piechoty podstawowej jest fajnie, bo mam skład ten dziesięcioosobowy, to mi starczy do grania, tak? Albo powiedzmy mam dwa takie składy dziesięcioosobowe. Tylko później się okazuje, że nie kupi się takiego, powiedzmy, o podstawowego Rhinoska, nie kupi się takiego transportowca. Pierwsza tura, nasze pampry schodzą. To jest taka zasada, no, która mocno rządzi czterdziestką, tak? Oczywiście są armie, które nie potrzebują transportowców, bo to jest po prostu masa. Jak zginie powiedzmy pięćdziesięciu, to kolejne dwie setki idą do przodu, tak? To wydatek na transportery to jest coś zbędnego. Ale właśnie w większości armii, uwierzcie mi, transportowcy to jest takie coś must have, tak? Inna rzecz. To zobaczcie, ile jeden taki klocuszek zajmuje miejsca na blacie, a ile by wam zajęło miejsca na blacie takich trzydziestu pamprów. To nie jest tak, że możecie podczas grania w czterdziestkę rozstawić się na całym blacie. Nie. Macie dwanaście cali, przeważnie w każdej grze, od krawędzi stołu. Powiedzmy, to jest, to będzie wasza krawędź do gry. To uwierzcie mi, to nie jest dużo. Jeżeli byście wystawiali samą piechotę, wszystko byłoby tak ściśnięte w blobie, że nawet taki najmniejszy placek kosiłby, nie wiem, z dziesięciu, dwunastu ludzi. No to jest przesada, że tam dziesięciu, dwunastu, bo nie wiem, ile tam się mieści dokładnie pod tym plackiem. Ale na pewno z sześciu skosi, tak? Jeden. A przeciwnik może mieć takich placków, nie wiem, dziesięć, dwadzieścia nawet.
Tak samo nie tylko będziecie grali na piechocie, tak? Będziecie grali też na heavy supportach, będziecie grali na jakichś samolocikach, czyli fast attacku, na motocyklach, na wszelkiej maści narzędzi tortur, zniszczenia, jakichś tam wynalazków, ciekawych wynalazków i będziecie potrzebowali mieć miejsce na swojej strefie rozstawienia, żeby to wszystko się rozstawić. Jeżeli nie będziecie mieli gdzie kitrać tego wszystkiego, no to albo będziecie tak ściśnięci, że w pierwszej turze wam zejdzie połowa z blatu, bo przeciwnik wam to wystrzela za pomocą tych oto placuszków, albo się skończy na tym, że połowę oddziału, połowę armii będziecie musieli dać do desantu, czyli że te jednostki będą mogły zacząć grę dopiero powiedzmy od drugiej tury, jeżeli jeszcze dobrze rzucą wynik na desant. Znaczy na rezerwy, o, źle się wyraziłem, na rezerwy bądź do desantu, o. A przy desancie możecie jeszcze się zdesantować w głaz, w kamień, wylecieć poza blat. To też nie jest zbyt y, dobre dla, wyjście dla Was. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłem. Napiszcie mi w komentarzu, czy takie o, proste wskazówki do grania Wam się przydadzą. A jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, proszę śmiało pisać w komentarzu. W ogóle fajnie, że dużo ludzi się wypowiada teraz w komentarzu. Fajnie, w komentarzach fajnie, że mnie oglądacie. Jestem Wam za to wdzięczny i zachęcam Was do rozpoczęcia dyskusji, na przykład na temat tego, co lepiej wystawić, co lepiej zacząć zbierać, od czego zacząć zbierać daną armię, która mi się podoba, et cetera, et cetera. Ja wszystkim bardzo chętnie pomogę. Jeszcze raz przypominam, możecie znaleźć mnie na Facebooku pod profilem Painting Machine. Również zachęcam Was do oglądania profilu facebookowego sklepu Crazy Dwarf oraz na zaglądanie do strony Crazy Dwarfu. Tam na profilu właśnie facebookowym, nie, albo na Painting Machine, albo na Crazy Dwarfie możecie wysłać zapytanie, czy powiedzmy w poniedziałek, wtorek, środę, czwartek, piątek, et cetera, et cetera będzie wolny blat do grania oraz czy znajdzie się osoba, która Was zechce nauczyć grania w cztery Warhammer czterdzieści tysięcy. Ja z wielką chęcią mogę Wam poprowadzić takie warsztaty nauki gry w czterdziestkę, tak? Ale to wszystko zależy do Was. Trzymajcie się do następnych odcinków, nie zapomnijcie udostępniać mojego kanału, subskrybować oraz lajkować. My zobaczymy się w następnych produkcjach. Hejka!